Poniższy tekst jest tłumaczeniem tekstu autorstwa Erika Sharpa The Libertarian Allegory of Tron Legacy ze strony Young Americans for Liberty. Link do oryginału w opisie. Chcę dać jeszcze na początku ostrzeżenie, że w niektórych fragmentach posługiwałem się tłumaczem DeepL, żeby przetłumaczyć yy, tekst, więc jeżeli będzie brakowało trochę sensu albo słowa będą jakoś nie, niezbyt dobrane, to yy, przez to, że, że nie mogłem znaleźć na przykład yy, tej samej wersji tekstu yy, po polsku gdzieś, yy, za, gdzieś na jakiejś stronie. Zaczynajmy. Libertariańska alegoria filmu Tron Dziedzictwo. Obejrzałem ostatnio film Tron Dziedzictwo i zakochałem się w jego wolnościowym, indywidualistycznym i antypaństwowym przesłaniu. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, koniecznie zobaczcie. Możliwe spoilery. Libertariańską alegorię w dziedzictwie możemy zobaczyć wyraźnie poprzez analizę postaci. Program Clu to etatysta i twórca, yy, rzeźbiarz systemu i indywidualistów. Flynn, yy, Flynn senior to libertariański indywidualista i do tego yy, to, taoista. Rozwinijmy to trochę. Gdy Kevin Flynn stworzył Clu, obydwoje mieli ten sam cel. Stworzyć perfekcyjny system. Więc poprzysięgli sobie stworzyć go wspólnie, razem. Jednakże w międzyczasie powstali I S O, algorytmy izomorficzne. Przybycie I S O, algorytmów izomorficznych, zmieniło wszystko. I S O byli spontanicznie i niewytłumaczalnie wygenerowanymi cyfrowymi programami, które były indywidualistami, niezależnymi od e, żadnych użytkowników ani od innych programów. Nie byli ani programami, ani użytkownikami, tak jak większość postaci w filmie. Mieli wolną, mieli jej wolną wolę. Zarówno Quorra, jak i Zeus nimi byli. Kevin Flynn zrozumiał, że nie będzie w stanie stworzyć perfekcji wokół tych dynamicznych indywidualistów, którzy muszą się rozwijać i podejmować własne decyzje, i zrezygnował z pomysłu tworzenia perfekcyjnego systemu.
Clu z kolei był programem zaprogramowanym do jednego celu: stworzyć perfekcyjny system. Widząc programy, którym bliżej zachowaniem, emocjami i charakterem było do ludzi, a które nie były ludźmi, postrzegał ich indywidualizm i niezależność od kogokolwiek, nawet od samego systemu, jako niedoskonałość w systemie, który tworzył, a który miał być perfekcyjny. Co zrobił, to dokonał więc zamachu stanu, objął władzę, a na I S O dokonał masowego ludobójstwa, z którego ostało się jedynie kilku I S O wyżej wspomnianych. Widzimy, że od tego momentu te dwie postacie rozwijają się zupełnie inaczej. Clu przerodził się w zagorzałego etatystę w swoim dążeniu do stworzenia systemu idealnego, a pod jego kontrolą sieć wyrosła na militarystyczne, kontrolowane społeczeństwo, w którym indywidualizm i wszelcy indywidualiści są tępieni. Frederick Bastiat w książce Prawo, w, w Prawie powiedział takie oto zdanie. Dla tych intelektualistów i pisarzy wzajemne stosunki między osobami i ustawodawcą wydają się takie same jak stosunki między gliną a garncarzem. Parafrazując jego cytat, można powiedzieć, że dla Clu wzajemne stosunki między systemem a nim samym wydają się takie same jak stosunek między gliną a garncarzem. Z drugiej strony z kolei Kevin Flynn, wycofując się poza zasięg Clu i bazowych, normalnych programów, yy, przyjął inną taktykę. Nauczył się, że de facto nie robienie niczego jest najlepszym działaniem. Yy, brak, brak działania jest najlepszym działaniem, a także yy, wspierał i pielęgnował ostatnią yy, pozostałą przy życiu, jeżeli można to tak nazwać, yy, cyfrową jednostkę, cyfrową indywidualistkę I S O yy, Quorę. Jego spojrzenie jest bardzo taoistyczne, co odzwierciedla książka na jego półce, Podróż bez celu. Flynn widzi niewielką potrzebę mikromanagingu i kształtowania ludzi według jego własnej woli. Kevin Flynn wstąpił w szeregi reformatorów tylko po to, by przekonać ich, by zostawili ludzi w spokoju. Zamiast formować, kształtować społeczeństwo, wolałby nie robić nic i zostawić je samemu sobie.
Bez wątpienia Chang Tzu by się zgodził. Garncarz mówi, mogę zrobić co chcę z gliną. Jeżeli chcę ją zaokrąglić, używam kompasów. Jeżeli chcę, by była prostokątna, to używam kwadratu garncarskiego. Stolarz mówi, mogę robić z drewnem co zechcę. Jeżeli zechcę, żeby było zakrzywione, używam łuku, jeżeli proste linii. Ale na jakiej podstawie można sądzić, że natura gliny i drewna chce, aby używano kompasu i kwadratu, łuku i linii? Niemniej jednak każdy wiek wychwala Polo za jego umiejętności w, w zarządzaniu jeździe, zarządzaniu stadniną koni, jeździe na koniach, a garncarzy i stolarzy za ich umiejętności w obróbce gliny i drewna. Ci, którzy rządzą imperium, popełniają ten sam błąd. To, co wyraźnie pokazuje Tron Dziedzictwo, to alegoria dla całego społeczeństwa. Sieć jest społeczeństwem cyfrowym, w którym występują te same cechy, te same typy osób, które prowadzą wojnę idei w naszym świecie. Lekcja, jaką uczy nas Tron Dziedzictwo, jest taka, że indywidualizm nie może być stłumiony i że pragnienie rzeźbienia i kształtowania ludzi na jakąś modłę, takie przysłowiowe tresowanie ludzi jest z natury brutalne i niebezpieczne. Zarówno w świecie cyfrowym, zarówno w świecie filmu, jak i w świecie realnym.